Dzień dobry Państwu, Kamila Smaga. Zapraszam na weekendową prognozę pogody dla Braniewa i okolic. Sobota gorąca, w niedzielę ochłodzenie. Nad naszym regionem piękne słońce. Korzystajcie więc z jego promieni, bo jutrzejszego dnia ochłodzi się nawet o dziesięć stopni Celsjusza. Póki to nastąpi, sobotniego południa ujrzymy w cieniu nawet dwadzieścia stopni Celsjusza. Wiatr bardzo słaby, wyżowa aura. Ciśnienie atmosferyczne wyniesie tysiąc dwadzieścia hektopaskali i wieczorem zacznie spadać. Będzie to oznaką zbliżającego się załamania pogody. W niedzielę, po przejściu w nocy chłodnego frontu z przelotnymi opadami deszczu, ochłodzi się. W najcieplejszym momencie dnia ujrzymy na termometrach dziesięć stopni Celsjusza. Zacznie wiać wiatr. Jego zachodnie podmuchy sięgną prędkości do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jednak będzie to tylko wstęp do tego, co czeka nas w poniedziałek. Model meteorologiczny widzi bardzo mały, lecz dynamiczny układ nis- niskiego ciśnienia, który ma sprowadzić silne wiatry na około dziesięć godzin. Porywy dochodzić mogą w Braniewie do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, po czym tak samo jak się nasunie, tak równie szybko opuści nasz region. W środku tygodnia ponowne spore ocieplenie. Życzę miłego weekendu.